Dzień dobry Państwu. Mam nadzieję, że teraz transmisja przebiegnie bez zakłóceń. Poprzednią transmisję, którą robiłem o dokładnie tym samym temacie, musiałem usunąć. No niestety, ale dostawca internetu nie dochował parametrów takich transmisji, takich jakie powinien. No i w związku z tym obraz był całkowicie nieczytelny. Zrobił się z tego podcast. A po prostu mówienie o biżuterii, no to troszeczkę, troszeczkę nie działa. Nie działa tak dobrze jak mówienie i pokazywanie tej biżuterii. Dlatego postanowiłem usunąć tamten materiał i teraz po prostu go powtórzę. Niestety, ale przy nagrywaniu na żywo tego rodzaju chochliki czasem się zdarzają. No zresztą wiecie, bo ci, szczególnie ci, którzy mnie oglądają, ci, którzy mnie śledzą, wiedzą, że to niestety się tak zdarza. Słuchajcie, wiele osób pyta mnie, w co inwestować, co jest takie dobre do inwestowania. No ja nie jestem żadnym doradcą inwestycyjnym, więc nie mogę tworzyć tu żadnych prognoz ani, ani porad. Natomiast no, moje opinie, które wynikają z obserwacji, są proste. Jeżeli ktoś chce inwestować na rynku sztuki, to zasadniczo ma trzy możliwości. Jeżeli ma mało pieniędzy, to może wejść w numizmatykę. Numizmaty są stosunkowo tanie. Generalnie najdroższy numizmat sprzedany w ogóle to jest osiemnaście i pół miliona dolarów. Jeżeli do tego się doliczy młotkowe, no tam jest dwadzieścia kilka. Jeszcze w zależności od tego, jakie to młotkowe było rzeczywiście. Czyli to są stosunkowo niedrogie rzeczy, stosunkowo łatwo dostępne. Na numizmatyce, przynajmniej w Polsce, zresztą nie tylko w Polsce, na, na świecie również dość dobrze się zarabia. To od lat słyszę i to od właściwie to już dziesięcioleci słyszę, że na numizmatyce to już jest taka bańka, że ona za chwilę pęknie i, i te walory stracą całkowicie swoje ceny i ludzie stracą pieniądze. No prawda jest taka, że, że cały czas to słychać, a numizmaty stają się coraz droższe. Po prostu ograniczona ilość dóbr, coraz więcej ludzi, którzy chcą je mieć. Branża się rozwija, dlatego że dochodzą nowe kanały komunikacji pomiędzy, pomiędzy numizmatykami. Można się chwalić swoimi kolekcjami, można te kolekcje opracowywać, można opracowywać coraz lepiej, bo coraz lepiej działa No nawet, nawet zwykłe wydawnictwo, tak? No, kiedyś było to dość trudne, żeby zrobić porządne wydawnictwo z dobrymi fotografiami, albo w ogóle nie było fotografii, trzeba było robić grafiki. W tym momencie po prostu możemy wysokiej jakości fotografię umieścić w, w jakimś katalogu opisującym naszą kolekcję albo wycinek naszej kolekcji i już to wygląda naprawdę dobrze i ludzie, którzy kupują, mogą się potem wzorować na tym, co, co my napisaliśmy. I dużo kolekcjonerów działa w ten sposób. To spowodowało niesamowity rozwój numizmatyki. Dla ludzi, którzy są trochę bogaci, albo bardzo bogaci, obrzydliwie bogaci, no to oni, dla nich numizmatyka zapewne jest zbyt tania. Więc jeżeli chcą na czymś dobrze zarobić, to muszą się zwrócić w kierunku malarstwa. Żeby kupić porządny obraz, no to na aukcję nie ma co iść z mniejszą ilością gotówki jak sto milionów dolarów. I na tym się też generalnie wyłącznie zarabia. Nie słyszałem o tym, żeby ktoś kupił Van Gogha i na tym stracił. Nie słyszałem, żeby ktoś kupił Moneta i, i, i stracił. Dlatego, no, czy, czy Łempicką na przykład, tak? To są, to są najlepsze, najlepszy sposób zarabiania, tylko że nie dla wszystkich, nie każdy dysponuje taką gotówką, żeby móc sobie iść i stanąć do licytacji właśnie taki, taki walor, który, którego cena się tam będzie kończyła, w, w, znaczy będzie sześć, sześć, sześć zer po, po pierwszej cyfrze, to, to jest po prostu nie dla wszystkich, to jest bardzo elitarny sport, bo kupowanie słabego, kupowanie słabego malarstwa nie ma najmniejszego sensu. Na tym się raczej straci, potem nikt tego od nas nie będzie chciał odkupić. No i będzie, po prostu zostaniemy, to nie będzie żadna inwestycja, tylko zwykła konsumpcja. Będziemy sobie mogli powiesić taki obrazek na ścianie i, i się z niego cieszyć. No i wreszcie pomiędzy tym mamy biżuterię. Biżuterię, oczywiście biżuterię wyjątkową. Tu nie chodzi o biżuterię, którą można sobie kupić w galerii w sieciówce, tylko tu chodzi o biżuterię, która pochodzi z najlepszych domów jubilerskich. To jest biżuteria, która jest robiona na zamówienie w tych domach jubilerskich, z reguły na zamówienia władców albo bardzo bogatych ludzi, bogatych przemysłowców, bogatych mieszczan i ma doskonałą proweniencję. No i wtedy możemy rzeczywiście kupować rzeczy o średnich cenach, czyli pomiędzy numizmatyką, albo nawet troszkę tańsze niż naj, najlepsze numizmaty, no ale dużo tańsze niż najlepsze czy średniej jakości malarstwo z górnej półki. Tak, żeby dać Wam pojęcie, no powiedzmy perła Marii Antoniny kosztowała ponad czterdzieści milionów dolarów i no, na pewno to nie, nie były źle wydane pieniądze dla tego, kto to kupił. Dlatego, dlatego No i, ale to jest taki, powiedzmy, górny pułap. Oczywiście zdarzają, są jeszcze diamenty, są jeszcze o barwach fantazyjnych, są jeszcze kamienie luzem. To jest dość, dość szerokie, dość szerokie, szeroka ilość rzeczy, w które można inwestować. No ale dlatego każdy może sobie coś wybrać. A poza tym no, obcujemy z rzeczami pięknymi, dziełami sztuki jubilerskiej, które do tego jeszcze mają pewien walor użytkowy. Tyle moich opinii. Oczywiście wiadomo, co, co powiedzą ludzie, którzy tam inwestują gdzieś na jakichś giełdach czy w kryptowaluty. Dla nich tam jest szybko, bo to można szybko sprzedać, szybko kupić. Okej, no ale kupując kryptowaluty kupujecie generalnie nic, kupujecie nadzieję na to, że po pierwsze, że to macie, wiarę w to, że macie i potem nadzieję, że to zwiększy, że na tym nie stracicie, że w ogóle ktokolwiek to od was odkupi, to, to nic, prawda? To, to co jest tylko kawałkiem kodu. Tutaj przynajmniej zawsze zostaje coś, co, co jest fizyczne, w jakikolwiek sposób namacalne. Tylko znowu okazuje się, że w przypadku malarstwa to jest najmniej namacalne, w przypadku biżuterii, numizmatyki bardziej. Te, te materiały, z których są wykonane, są, są cenniejsze. No i do nagrania tego oczywiście za, zainspirowała mnie, zainspirowała mnie Sotheby's i artykuł, który napisała Linda Boko, Doko, przepraszam, o najdroższych naszyjnikach z domu jubilerskiego Cartier. To są, to nie są w ogóle najdroższe, to są drogie naszyjniki z domu, z domu Cartier, ale sprzedane w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Czyli to są stosunkowo świeże sprawy. No i tutaj mamy ponad dwa miliony osiemset tysięcy dolarów za szafirowy naszyjnik Cartiera. Te szafiry są szafirami kaszmirskimi. To są szafiry, popatrzcie, jak one są pięknie dobrane. Właściwie jak się patrzy, to wygląda tak, jakby to było szlifowane z jednego kryształu. To nie jest szlifowane z jednego kryształu. To na pewno, one na pewno są dobierane. W przypadku takich naszyjników o tak wysokiej jakości dobór kamieni i kalibracja kamieni to jest bardzo poważny problem. To trwa długo i za to bardzo dużo pieniędzy trzeba zapłacić, taką premię do tego wyrobu. Kamienie nie mogą być przypadkowe, one muszą mieć dokładnie tą samą barwę, ponieważ na barwę, na odbiór barwy wpływa jakość szlifu kamienia oraz jego masa, więc jeżeli kamienie zmieniają swoje, swoją masę, tak jak tutaj, gdzie największą masę ma centralny kamień, najmniejszą mają te boczne, No to one już muszą się różnić całą saturacją barwy, po to, żeby mniejszy kamień dawał dokładnie takie same wrażenia. Do tego szlif musi być odpowiedni, więc po pierwsze kamienie nie mogą odstawać od siebie, muszą być dokładnie tak samo oszlifowane, jeżeli chodzi o wymiary, ale również muszą być oszlifowane tak, żeby fasety miały odpowiednie kąty, żeby wrażenia barwy z różnych, patrząc z różnych stron, były takie same. W przypadku takiego naszyjnika jest to bardzo trudne. Zasadniczo robi się to tak, że na początku szlifuje się kamienie tak, żeby one były parami takie same. Oczywiście z jednym centralnym, jeżeli ten jeden centralny występuje, no to on jest kamieniem największym i on jest kamieniem, którego nie trzeba kalibrować do innych kamieni, jedynie kształtem korony. I w następnej kolejności kalibruje się szlif tych kamieni parami, po to, żeby one rzeczywiście wyglądały tak samo, żeby nie było, nie było wrażenia, że kamienie dobrane są w przypadkowy sposób do takiego naszyjnika. To są, to jest najtrudniejsze przy wytwarzaniu takiej biżuterii. Kamienie w ten sposób przygotowane są kamieniami najdroższymi na rynku i trzeba, trzeba za nie bardzo duże premie płacić, dlatego że one są odpowiednio dobrane. No i popatrzmy, jak tutaj jeszcze masy tych kamieni. Łącznie szafiry mają trzydzieści cztery i dziewięćdziesiąt jeden setnych karata, diamenty mają w tym naszyjniku czterdzieści i dziewięć setnych karata. No całkiem, całkiem wspaniały naszyjnik. Cena też jest bardzo wysoka. Ktoś, kto to kupił, zapewne za kilka lat odsprzeda to z bardzo dużym zyskiem. Oczywiście no, trzeba pamiętać, że to nie jest dla osób, które przewidują, że będą musiały to sprzedać. To są dla, to jest tylko dla ludzi, którzy przewidują, że na sprzedaż będą mogli poświęcić zasadniczo dowolnie dużo czasu i wtedy taka inwestycja ma sens. Tutaj, czekajcie, sprawdzę, czy działa w ogóle. No, no, mam nadzieję, że działa. Nie wygląda, żeby, żeby transmisja nie działała w tym momencie. Kolejnym, drugim naszyjnikiem jest naszyjnik jadeitowy, sprzedany za gigantyczną sumę, jak na to, że to jest po prostu zwykła skała. Przynajmniej w rozumieniu Europejczyka to jest zwykła skała. Ja kompletnie nie rozumiem tego, jakie duchy mieszkają w środku tego kamienia i co te duchy robią z ludźmi, że warto za nie, za ten kamień płacić tak dużo pieniędzy. To oczywiście ta jakość tych kulek w naszyjniku to jest, jest tak zwany Imperial Jade, czyli, czyli jadeit cesarski. Odnosi się tylko do kamieni o najwyższej jakości, o małej teksturze, o półprzeźroczystych, o bardzo jaskrawej, no dobrze nasyconej barwie zielonej, bez inkluzji i oczywiście nieimpregnowanych, czyli musi to być jadeit typu A. Tutaj mamy cenę około pięciu milionów złotych, dlatego że no mniej więcej, nie wiem jaki jest kurs dok- dokładnie w tym momencie, ale mniej więcej ten kurs złoty, dolar hongkongski oscyluje w okolicach pięćdziesiąt, za złotówkę pięćdziesiąt centów hongkongskich. Naszyjnik pięknie wygląda, natomiast on, to, to cały czas jest tylko i wyłącznie kamień ozdobny w moim rozumieniu, ale tak jak mówię, w rozumieniu i w rozumieniu większości Europejczyków. Natomiast w rozumieniu Chińczyków to jest, to jest po prostu coś więcej. Tutaj można o tym jeszcze powiedzieć tak, że to są bardzo duże, bardzo duże te kulki. Kulka najmniejsza tutaj ma czternaście i sześćdziesiąt osiem setnych milimetra, największa szesnaście dziewięćdziesiąt trzy, no to jest, to jest naprawdę bardzo dużo. Również ważny jest dobór. Wszystkie kamienie wyglądają, jakby miały dokładnie taką samą barwę i dokładnie taką samą jakość. I o to chodzi i to też powoduje zwiększenie wartości tego obiektu. Patrzmy dalej. Dalej mamy panterę. Panterę Cartiera. Wzór flagowy, wzór, który po raz pierwszy powstał w latach dwudziestych. Pierwszy raz wykonano zegarek z, taki biżuteryjny zegarek z bransoletką właśnie w ciapki pantery, przypominający umaszczenie pantery. I od tego się zaczęło. Wydaje mi się, że wtedy dość duże, dość dużo zamieszania na rynku zrobił dom jubilerski Van Cleef and Arpels. Oni wbili się w ten rynek dość mocno, wbili się przebojem, oni mieli swój własny symbol. Tym symbolem był elf. Elf czy też wróżka skrzydlata, coś jak dzwoneczek, coś jak dzwoneczek Disneya. To był motyw, który pojawiał się w ich biżuterii, to był motyw, który, do którego odnosiła się biżuteria, na przykład kolekcja zegarków Touchwood. Ona też odnosiła się do elfów mieszkających w drewnie. I, no i myślę, że Cartier zapragnął też mieć taki symbol, więc skoro dobrze przyjął się zegarek w panterkę, no to zrobiono panterę. Pantera, pierwsza pantera to była biżuteria, która była wykonana dla pantera w kształcie pantery, już nie tylko umaszczenie pantery imitowane przez, przez zegarek, przez pasek zegarka, tylko, tylko pantera, tak jak ją widać, była wykonana dla Wallis Simpson, dla wielkiej no, skandalistki, dla, dla wielkiej kolekcjonerki biżuterii.
No i od tamtego czasu ten wzór stał się wzorem kultowym. Naszyjnik taki, jak tutaj widzicie, nazywa się River. River, czyli taki naszyjnik, w którym kamienie okalają całą szyję aż do zapięcia. Tutaj cena, jak widzieliśmy, to jest siedemset, ponad siedemset tysięcy dolarów. Całkiem sporo jak na taką, takie drobne kamienie. Patrzcie, to jest stosunkowo niedużo karatów. Zobaczmy sobie, jak to wygląda. Diamenty to jest trzydzieści i siedemdziesiąt jeden setnych karata. Jakość oczywiście bardzo wysoka. Oprócz tego szafiry szesnaście pięćdziesiąt siedem karata. No i jeszcze szmaragd. Szmaragdy są w oczach. Popatrzcie, widać tutaj przynajmniej jeden. A onyks to jest nos tego, tej pantery i być może niektóre ciapki mam na ciele. Mam wrażenie, że niektóre mogą być wykonane z onyksu, albo po prostu to jest tylko takie wrażenie, szafiry pod tym kątem oglądane mogą wyglądać na czarne. Cartier, zresztą wszystkie domy, domy biżuterii, domy jubilerskie z tego poziomu, z poziomu najwyższego, bardzo dużą wagę przywiązują do jakości samego wykonania, więc no, to z reguły zajmuje bardzo dużo czasu, długo, długo dobierane są kamienie, te kamienie są wyjątkowo dokładnie oprawiane po to, żeby no, do, do jakości wykonania nie można się było w żaden sposób przyczepić. To po prostu jest takie, tak zrobione, jak ma być, bez żadnych kompromisów. No i za to, za taki obiekt trzeba zapłacić. Kolejny, kolejny naszyjnik diamentowy, sześćset, prawie sześćset tysięcy franków. Też River, takie kwiatowe, kwiatowe motywy. Tutaj już są większe diamenty niż, niż w tamtym, no chociaż ten wzór nie jest w żaden sposób kultowy, tak jak Cartier Panther. Tu nawet nie jest napisane, jak dużo jest tych diamentów, a szkoda. Barwy od D do F, czystość od Internally Flawless do V V S dwa. Szkoda, że nie ma łącznej masy, albo przynajmniej masy tych większych łezek. Niewątpliwie piękny wyrób. Zdjęcie troszkę słabsze, no ale niewątpliwie wyrób, wyrób piękny. No i cena, cena też odpowiednia po przeliczeniu na dolary. Właściwie ona jest podobna do, do tego naszyjnika. Zupełnie, zupełnie fajny wybór. No i piąty, Naszyjnik z pereł. Perły, perły najbardziej kojarzą się z Cartierem. Pamiętajcie, że Cartier za sznur pereł, z dos, kiedyś naturalnych pereł oczywiście, dostał sto dolarów i kamienicę na Manhattanie. To był chyba deal życia. Ta, on za ten naszyjnik chciał osiemset tysięcy dolarów w latach dwudziestych. Popatrzcie, jak cena spadła. Tutaj jest naszyjnik z perła, pereł, naszyjnik z diamentami. No i tu jest cena tylko dwa, tylko pięćset tysięcy funtów, czyli powiedzmy sześćset tysięcy dolarów. Wlicza, jeżeli doliczymy do tego inflację, no to spadek wartości pereł naturalnych jest gigantyczny. Te perły, jak sobie popatrzycie, one są, mają jeden mankament. Ich mankamentem jest zielony overton, który widać. One mają barwę kremową, są bardzo ładnie dobrane, bardzo pięk-, piękne mają kształty. Bardzo trudno jest skompletować taki naszyjnik z pereł naturalnych. Ten zielony overton tutaj, zresztą zobaczmy, może to tylko jest takie zdjęcie. Kremowo-białe, aha, różowy i zielony overton i dobry, dobry połysk. O, mamy towarzystwo, czyli tu ktoś znowu się odzywa. No niestety on tak miał trzy czasem i, i nie można na to nic poradzić. Gadatliwy kot. Słuchajcie, no fakt, że właśnie tak jak widać, zresztą tutaj to widać, że jest ten różowy overton i widać overton zielony i to jest, no, świadczy o tym, o, o troszkę słabszym doborze, czyli jakość, jakość doboru tych pereł niestety jest niska i może też dlatego, dlatego takie, taka cena. Chociaż po prostu no, perły naturalne, przez to, że przez, zaprzestano produkcji guzików z masy macicy perłowej, mówiłem Wam o tym ostatnio w materiale właśnie dotyczącym produkcji guzików, to dostępność pereł stała się znacznie mniejsza i w związku z tym, jeżeli coś jest zbyt rzadkie, jeżeli zbyt trudno dokupić, to trudno zainteresować tym rynek i trudno osiągać, pomimo że jest, pomimo że szlachetność, no nikt nie, nikt nie kwestionuje szlachetności pereł, to jednak, to jednak osiągane ceny są znacznie niższe niż w latach dwudziestych, wtedy kiedy Ilość pozyskiwanego surowca na rynku była gigantyczna, dlatego że produkowano guziki, a produkcja mas syntetycznych, żywic syntetycznych i tworzyw sztucznych syntetycznych, czy nawet naturalnych nie była jeszcze tak rozwinięta jak, jak dzisiaj. No i to już jest ostatnia, no tak, piąta, to było pięć, pięć najdroższych naszyjników. Trochę mylący tytuł, dlatego że to jest pięć najdroższych, ale w roku ubiegłym. Ubiegłym czy dwa lata temu? Zaraz, zaraz, bo to dwa lata temu. Czyli sprzedawane były dwa lata temu, a nie, nie w ubiegłym roku. No tak, teraz już mamy dwudziesty, dwudziesty piąty rok. I troszkę mylący tytuł, no ale biżuteria niewątpliwie warta omówienia. Bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.